Rozdział 17. Głodna kraina. Podróż Iwana za Wołgą nie była radosna. Chutory były opustoszałe, jakby wszystko wymarło. Szedł cały dzień, a kiedy zaczęło się ściemniać, zaszedł do chutoru, do ostatniej chaty. Podszedł do niskich drzwi i zapukał. Nikt nie odpowiedział. Z boku ktoś się poruszył. W półmroku zauważył śpiącego w przyzbie mężczyznę. Chciał się podnieść, ale nie mógł. Słabo machnął ręką i ledwie słyszalnie powiedział: Nic tu, chłopcze, nie ma. Sami umieramy z głodu. Idź. Iwan podszedł do mężczyzny i chciał mu pomóc się podnieść, ale ten znów machnął ręką. Wujku, ja nie przyszedłem po prośbie, chciałem tylko przenocować. Idź do chaty, tam jest babka i dzieci. Aniścienka popchnął drzwi i wszedł do sieni. Drzwi do kuchni były otwarte. Schylił się i wszedł do przestronnego pomieszczenia. Powietrze było bardzo ciężkie. Przyjrzawszy się uważnie, zobaczył siwą staruszkę z rozpuszczonymi włosami leżącą głową na stole. Dzień dobry, powiedział Iwan z ciężkim sercem. Staruszka z trudem podniosła głowę, spojrzała na przychodnia i znów położyła się na stole. Obok niej siedziała dziewczynka około 6 lat i słabo powiedziała: Babciu, chleba. Babciu, czy mógłbym u was przenocować? Zapytał znów Iwan. Nie mamy niczego, powiedziała słabym głosem. Sami umieramy. Zobacz, gospodarz zachorował. Ja tylko przenocować, babciu. Nie doczekawszy się odpowiedzi, zdjął czapkę i powiesił na gwoździu przy drzwiach. Potem sięgnął do torby, wyjął duży kawałek chleba i podał dziewczynce. Ta złapała obiema rączkami za chleb i zaczęła go szybko jeść, chcąc jak najszybciej zaspokoić głód. Zza pieca wyszedł na czworaka mały chłopczyk około 3 lat i także wyciągnął ręce do Iwana. Podawszy mu kawałek chleba, położył też kawałek przed staruszką, ale ta podniosła głowę i powiedziała: Ja już umieram, a oni potrzebują. Opierając się rękami o ścianę, do kuchni wszedł gospodarz i ciężko opuścił się na podłogę. Choroba mnie ogarnęła, powiedział słabo. Nic nie mogę robić.
Iwan wyjął z torby zapałki, znalazł koło pieca kilka suchych szczap i podpalił jedną. Gdzie macie wodę? Zapytał staruszkę. Na podwórzu. Córka też zachorowała. Leży za piecem. Będziemy umierać. Iwan podszedł do żurawia, nabrał wody, znalazł w sieni siekierę, narąbał drewna, napalił w piecu i wstawił gar z wodą. Wyjął z torby sało, cebulę i cukier. Dzieci najadły się chleba z sałem, a staruszkom dał po kubku słodkiej herbaty i suchara. W izbie zrobiło się ciepło. Za piecem ktoś się poruszył i zajęczał. To córka, powiedziała staruszka. Bardzo się rozchorowała. Już 3 dni nie wstaje. Iwan poszedł za piec, zaniósł wrzątek z cukrem, suchara, a potem posadził chorą na brzegu łóżka. Zabrał wszystkie brudy, wyniósł, nalał do koryta ciepłej wody i kobieta się tam umyła. Bóg cię do nas posłał, powiedziała staruszka i rozpłakała się. Potem staruszka z dziećmi położyła się na drewnianym podeście. Gospodarz położył się w sieni na starej siermiędze, a Iwan wlazł na piec, bo tylko on miał do tego siłę. Rano Iwan musiał iść dalej, ale rozumiał, że tym ludziom potrzebna jest pomoc. Nie mógł ich tak zostawić. Posprzątał izbę, wytrzepał wszystkie sienniki i odzież, narąbał drewna. Potem poszedł do sklepiku i kupił olej, proso i mąkę. Napalił w piecu i ugotował na sale zupy. Staruszka z córką pojadły zupy, kilka łyżek zjadł i gospodarz. Od razu wszyscy poweseleli. Staruszka zaczęła chodzić. Iwan rąbał drewno na podwórku, a dziewczynka biegała za nim i cały czas wołała: wujku, wujaszku! Iwan miał zamiar tylko przenocować w tej chacie, a był tam cały miesiąc. Gospodarz doszedł do siebie i zaczął doprowadzać do porządku gospodarstwo. Córka też wyzdrowiała i zaczęła chodzić na służbę do bogatych ludzi. Staruszka opiekowała się dziećmi. Z pieniędzy, które Iwan dostał od ojca, zostało nieco więcej niż połowa, a droga była jeszcze daleka. Trzeba było iść, ale jak ta rodzina się utrzyma? Bez krowy nie wyżyją. Odejść, zrobiwszy tylko połowę? I wytargował Iwan krowę, niedrogo, za 18 rubli. Ale krowie potrzebne siano, a siano drogie. W tym roku wszystko się wypaliło. Myślał, myślał Iwan i nie znalazł lepszego wyjścia. Przyprowadził krowę, a siano załatwił po dobrej cenie, tak żeby wystarczyło do wiosny.
W sklepie Iwan usłyszał rozmowę dwóch kobiet. I co to za człowiek pojawił się u Fominych? Nikt go nie zna, a on zaszedł do nich przenocować i tak został. Wszystkich na nogi postawił. Kilka dni temu przyprowadził krowę i siano załatwił. To pewnie anioł Boży. Trzeba iść i zobaczyć. Iwan postanowił, że następnego dnia opuści wieś. Wieczorem usiedli przy stole i Iwan kolejny raz otworzył Ewangelię i przeczytał im o zaginionej owcy, o drachmie i synu marnotrawnym. Czytał o życiu Jezusa Chrystusa, który chodził po miastach i wsiach, nie mając gdzie złożyć głowy. Wszyscy słuchali i przyjmowali w duszę każde usłyszane słowo. Pamiętam, jak do was przyszedłem, powiedział Iwan. Postawiłeś torbę na stole, powiedziała ze łzami babcia. Nie na stole, na ławce, o tutaj postawił torbę, poprawiła dziewczynka, tuląc się do Iwana, którego bardzo pokochała. No, już nieważne, powiedział Iwan. Teraz będzie inaczej, powiedział gospodarz. Przecież ty nas nauczyłeś, jak żyć i wierzyć w Boga. Przecież przedtem całkiem zapomnieliśmy o Bogu, wszystko robiliśmy, myśląc tylko o sobie. A ty nam pokazałeś, co to znaczy kochać Boga. Nie zapomnimy cię i tego, co zrobiłeś, nigdy. I Boga teraz pokochaliśmy naprawdę. Zanim zgaszono lampę, Iwan zaprosił wszystkich do modlitwy i klęcząc na kolanach długo i gorąco modlił się do Boga, dziękując Mu za wszystko. Przed rozstaniem wszyscy płakali i całowali Iwana. Wcześnie rano, gdy wszyscy jeszcze spali, Iwan wyruszył w drogę. Drogę, którą prowadził go Bóg.